Miejsce numer sześć. Stefan Stec. Był on jednym z pionierów polskiego lotnictwa wojskowego, postacią, która zasłużyła się nie tylko jako utalentowany pilot, ale również jako osoba mająca istotny wpływ na kształtowanie się polskich sił powietrznych w pierwszych latach po odzyskaniu niepodległości. Urodzony dwudziestego piątego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku we Lwowie, w młodości studiował na Politechnice Lwowskiej, gdzie zdobył wykształcenie inżynierskie. W czasie pierwszej wojny światowej służył w lotnictwie Austro-Węgier i wówczas nabył niezbędne doświadczenie bojowe oraz techniczne jako pilot i obserwator. Wyróżniał się odwagą i wysokimi umiejętnościami, co sprawiło, że szybko awansował i zyskał uznanie wśród przełożonych i współtowarzyszy broni. Po zakończeniu wojny i odzyskaniu przez Polskę niepodległości w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym Stec natychmiast zaangażował się w budowę polskiego lotnictwa wojskowego. Jako lotnik brał aktywny udział w walkach o Lwów podczas wojny polsko-ukraińskiej.